Cześć, witam Was na moim kanale. Jak widzicie, portal się świeci, a to oznacza, że będę otwierać moje shardy. Więc zobaczmy. Podwójne szanse są włączone. 43 shardy. I mam nadzieję, że coś dobrego trafię. A dzisiaj zobaczę, może po 10 będę otwierał. Może to przyniesie mi troszkę więcej szczęścia. To zaczynamy. O, na razie nic ciekawego. O, Peydma, na Eurogrima albo Aniri czekam. Rundar już mam. Czyli w sumie nic, co by mi się przydało. Peydma ma fajny decrease attack na A1, ale już ją mam. Jedziemy dalej. I Faceless. To jest nowy czempion, jego nie mam, aczkolwiek nie był na szczycie mojej listy życzeń. Te otwieranie 10 voidów jest dużo wolniejsze niż normalnie. Broadmaw, przyzwoity czempion. Po buffie jest całkiem dobry, nie tylko już na Faction Wars, też jako Turn Meter Booster może być. Strasznie wolne to jest. I Basher też już mam. No, ostatnia dziesiątka. Cardinal, bardzo fajny revive, jeden z najlepszych w grze. Drugi Broadmaw. Whisper też już mam. No, nie wygląda to dobrze. Jeszcze 3 sztuki. A potem przenosimy się na drugie konto. Tilgol i ostatni, chyba wielka porażka. No i jest źle. Jest źle, co będę gadał. Zobaczmy, jak tam fragmenty. Ok, jedna książka, fragmenty są. Energię zostawię sobie na później. 4400. Och, ktoś tu widzę 26 tysięcy. Pan, który tutaj krzaczkami napisane, to nie przeczytam. No okej, tak wygląda pierwsze konto.
Jak widzieliście, nic dobrego, więc teraz przechodzę na drugie. No jesteśmy na moim drugim koncie. Tu 40 się uzbierało, szanse są włączone. Tu już jadę pojedynczo. Nie bawię się tam. Zbyt szybko przyszło wielkie rozczarowanie. Tutaj wolę sobie to przedłużyć, tę nadzieję na to, że coś ciekawego trafię. No niestety na moim głównym koncie dawno, dawno nie było tak słabego otwierania. O! Towering Titan, on tutaj w ogóle ma Decrease Defense na 1, tu ma Provoke, Shield, Increase Defense i Cage, o, z Cage Breakerem jeszcze. Ma parę, też ją pominąłem, jak widać. Ok, zrobiłem questa przy okazji. Kurza, jak na epika przyzwoity ma increase accuracy albo decrease accuracy, już nie pamiętam dobrze. Bloodhorn nie potrzebuję. Idziemy dalej. O! Egzemplar. To jest chyba nowy, tutaj chyba jej nie miałem, ale to jest jeden z najgorszych epików w całej grze, także nie mam powodów do radości. Eurogrima chciałbym dostać, bardzo bym chciał Eurogrima. Jeszcze 30. Reaper Fist. Na początku gry może się na Fire Knighta przydać. No i coś, seria rarek. I kolejna rarka. Gear Grinder. Przydatny na Faction Wars. Fanatic. Nawet epików nie ma zbyt wielu. I drugi Gear Grinder. Mam nadzieję, że na koniec trafię coś naprawdę fajnego, co mi poprawi humor, bo jak na razie jest źle. Tragedia. Tragedia.
Gdybym nie sprawdził, to bym naprawdę wątpił, czy włączyli te podwójne <laughs> szanse, bo to jest naprawdę straszne, co to się dzieje. Mam nadzieję, że wy macie dużo lepsze szczęście ode mnie. Oj, Stitched Beast, nic dobrego. No. Dobre jest to, że mam sporo teraz kurczaków na Champion Training Event. Fragmenty już zdobyłem, ale jeszcze powalczę o legendarną książkę. Będę miał co levelować. O! Samael. Jego tutaj nie miałem. Bardzo fajny champion. Właśnie go zrobiłem na moim głównym koncie. I bardzo fajnie się spisuje, także chociaż ktoś, z kogo mogę się ucieszyć. Chociaż to jest ta mały promyk nadziei. Cold Heart, bardzo fajny, świetny champion, ale już ją mam, nawet dwie. Reliquary Tender też naprawdę fajny champion. Usuwa buffy, Continuous Heal, tu ma Revive. Jeszcze 10 okazji na to, że będzie złoto. I jeszcze raz Reliquary. Ale nie tego oczekuję. I Basher. Bashera mam, używam. Bardzo fajny champion, taki mały Warlord. Ale jeśli chodzi o epiki, to jeszcze Urogrima. To jest Lego w skórze epika. Jeszcze 5 shardów. 4. I kolejny deal goal, już nie pamiętam nawet który. Jeszcze 2. I na koniec, jaką rarkę na koniec trafię? O! Miałem nadzieję, że na koniec chociaż Urogrim wpadnie, ale Harkin. Także, jak widzicie, tym razem wczoraj tutaj miałem tworzyć, o, nawet dwójka nowych jest. Ojej, tak, egzemplar. To wspominałem. I tutaj ktoś nowy. Tak, Inquisitor Samael. I to wszystko. Także dwa nowe epiki. Na głównym koncie Faceless, który jest też nowy i to tyle.
Fragmenty chociaż zebrane. 3,5 tysiąca. Także jak widzicie, niestety tym razem szczęście nie dopisało. Mam nadzieję, że u Was jest lepiej. Pochwalcie się w komentarzach, kogo dostaliście. A ja już się żegnam. Cześć!